I kolejna Basia w stadzie. No, taka niespodzianka wieczorna. Jeszcze cała mokra. O! Będą dwie Basie. <laughs> No cudownie. Elegancko. O, główka już się rusza. Pięknie. Brawo, mamuśka. O, już jest. Brawo. O, pięknie. Główka lata. Super. Hop. I już. Wspaniale. Łożysko zjemy. Witaminki wrócą. <laughs> No już, już, już. Spokojnie. Spokojnie. 0,8. Kolczyczek. Także tak. Piękny przykład w praktyce. Czy się kocą same, czy potrzeba jakiejś pomocy? Nie, nie trzeba. Basie świetnie dają sobie radę same. Brawo! Brawo, mamuśka. <laughs> Elegancko. Wczoraj nie. No, chyba 2 dni było przerwy. No tu bliźniaki. Bardzo fajnie. Masz jeden kolczyk, dlatego nie mogę cię zlokalizować. No już się odsuwam, tak. Już się odsuwam, żebyś mogła młode oblizać. <laughs> No, tak wygląda poród. Niespodzianka. 08, 18, 0. Dobra. To już będę wiedział. <laughs> Elegancko. No dobra, to nie przeszkadzamy.
Jareczka. I tutaj też jest jareczka. No zobaczcie. Parę minut. Już. Do cyca. Pięknie. Drugie młode za chwilę się ogarnie. Też parę minut potrzebuje na rozprostowanie kości. Tamta już pije elegancko. Bardzo dobrze. Pięknie. <clears throat> Także tak. Poród bezproblemowy. Dwie jareczki śliczne. O bardzo ładnym ubarwieniu. Elegancko. Żadnej pomocy. I tak się tutaj wszystkie porody 50 dorperek odbywają. A wczoraj, już tak wspomnę, wczoraj był pan, odbierał jarki z marca, 3 sztuki, 50. I pytał się właśnie, czy jego też będą takie duże. I ja mówię, że tak, będą takie duże, pod warunkiem, że nie będą za szybko dopuszczone. O tym pamiętajcie, że należy odczekać kilka miesięcy, a nie 3 miesiące, 4 miesiące i już dopuszczać do stada. Bo po prostu jarki karłowacieją. Taka sama zasada jest przy bydle mlecznym, mięsnym, obojętnie. I taka zasada też jest przy owcach. Tylko że jak ma się jedno stado, no to po prostu ludzie nie zawsze chcą kombinować, rozdzielać na 2-3 miesiące, tak jak teraz, sezon letni, to jest tylko kłopot, ale niestety to jest konieczność. Dlatego, że taka jarka skarłowacieje i skarłowaciałe potomstwo będzie po prostu rodzić. Tak to niestety się odbywa. I wtedy nie ma możliwości, żeby ta owca 50, 50% krwi kameruńskiej, 50% krwi Dorpera faktycznie była o tę 1/3 albo o połowę nawet większa od swojej matki. A one są naprawdę duże w porównaniu do kamerunek. Mimo tylko 50% dolewu krwi Dorpera. Także to jest taka mała dygresja przy tak pięknych okolicznościach przyrody. <laughs> Pięknie, pięknie. Brawo, Basiu, brawo. Dobra, to co, nie przeszkadzam. Idę siano rozładowywać. A niech tutaj się dziewczyny aklimatyzują. Starsza pije, młodsza jeszcze jest lizana. Jutro już będą śmigać jak starszaki.